Drewno wymagające idealnego wykończenia zasługuje na produkt najwyższej klasy, lakierobejcę ekskluzywną. Można ją bezpiecznie stosować wewnątrz pomieszczeń. Świetnie sprawdza się na zewnątrz. Dzięki żelowej formule preparat równomiernie się nakłada, nie spływa z powierzchni pionowych i gwarantuje rewelacyjny efekt dekoracyjny. Przed nałożeniem lakierobejcy standardowo należy upewnić się, że drewno jest gładkie, pozbawione uszczerbków oraz zanieczyszczeń. Powierzchnia musi być sucha. Lakierobejcę ekskluzywną nakładamy w dwóch warstwach za pomocą pędzla, który absorbuje żel. Dzięki temu produkt nie będzie kapał przy nakładaniu. Nie wymaga mieszania. Malowanie drewna zaczynamy od krawędzi zewnętrznych, a następnie kierujemy się ku środkowi. Pozwoli to osiągnąć jednolity kolor. Przed nałożeniem drugiej warstwy, nie wcześniej niż szesnaście godzin po nałożeniu pierwszej, delikatnie matowimy suchą powłokę. Lakierobejca ekskluzywna jest bardzo wydajna. Zapewnia pomalowanie do dwudziestu pięciu metrów kwadratowych z jednego litra. Dzięki zastosowaniu lakierobejcy ekskluzywnej drewniane elementy staną się na długie lata najważniejszym elementem dekoracyjnym Twojego wnętrza.